Nagrywanie.
Dobra, lecimy z tą gierką. Witam serdecznie.
Ważne.
Green, yellow, wake up.
Ta, już idę, już idę. Dobra, git.
Coś tak cieszysz, Bartek?
<laughs>
Jest głupi. Wygramy? Okej. Bez problemu. To jest! Kurwa, no. Poprawiałem sobie słuchawki. Macie plecy ze shorta na monsterze jednym.
Sorry. I go, I B.
One's monster.
Coś się stało.
Last one, heaven.
Spację miałem odbindowaną.
Nice.
Widziałeś to?
Nice.
Dobra, ładnie zagraliście, już nie troluję.
Apply guys, sorry.
O kurna, Simple.
Just snipe mid maybe, no?
Ja jebie, co on robi?
Co robi, troluje?
Nie.
What?
Napierdala, on ma 30 fragów już praktycznie.
They can rush, we can use nade middle.
A Niko ile ma?
Yeah, I don't have nade, but yeah.
17?
A lipa, opali się na drugą mapę.
No. Druga mapa to Nuke, gdzie Navi ma 100% zwycięstw w ostatnich 3 miesiącach.
Lowest speed.
Good job. Very good.
Dojedź Bartek, under. Okej. Ej, kurwa, underground.
Can you smoke bank?
One's banana.
Behind, behind, behind.
It's
Boże, zjebałem.
To czemu ping wzrasta? No coś ten ping duży.
Kurwa. Uuu. Nie! Masz. Kupiłem ci, Bartek, skauta. Słyszysz?
Dzięki.
Bartek, kupiłem ci skauta, masz.
Dzięki.
Ja pierdolę.
A or B?
B.
C, A.
A coś trolem, Bartek, śmieszne, wiesz.
Ej, zraszował mnie.
Mnie też.
behind smoke, right side. He's low.
Dzięki.
No ja mam lagi. Mam 5 pingu. Słychać mnie dobrze? Ej, słychać mnie?
Dobra, wygrali tą.
Cicho, tak.
Chuja.
Boże, jakby mnie zabił.
Water.
A! No, pomożesz, Bartek? Co ty robisz?
Short, short.
Boże, ty lamusie.
Ech.
No, we need one.
Bartek. Bartku. Dziadu leśny.
Halo?
Jak tam se radzą, Niko i tak dalej? Kasztany?
Ej, słuchasz mnie?
Tak.
Kurde, mam 1000 pingu.
To graj normalnie.
No już jestem. To też nie jest za super jakoś.
Ile masz?
75 stałe. A pierdziele, no.
Idź dół, Miraszy. Ej, ostatni został Bartek.
Lol.
Nice.
Really?
Piątka. Nowi followersi.
O.
<clears throat> No weź! Kurwa, nie odpierdalaj!
Oh.
Sadur troluje jak zwykle?
Ta. I dostał pizdę.
Nic nowego.
AVP mid.
I dobrze.
Two middle, two middle.
Już, uspokój się już, kurwa.
Flash.
15-11 dla Navi.
Tu był, no. Jest tam, jest tam. O Boże, oddaj tą łódkę.
Let's
Oddaj ją, Bartek.
Zamknij się, no. Raz mi nie wyszło i ty.
Jesteś największym kasztanem.
keep it mid again. Who go out?
<laughs> Who go out? <laughs> Liberar. Liberar. Kurde, dobra, nieważne.
Can drop AK. Thank you.
Aj, Bartek, daj to wódkę. Zero dają.
Nie dam ci, to jest debilem jesteś.
Dają. Dają.
O!
Słuchaj, Maciu.
Skipuję to.
Nie, nie zeskipuj, zostaw, zaufaj.
Nie no.
Okej.
<laughs> Nie. Boże.
Ja pierdolę simple jebany.
Jest jebany? Ty jest pedofilem, nie?
Ja jebie.
No, ty też, geju jebany.
Nie no, nie ma chuja, że Monek to ugra.
Ej, pakunek, weźcie. No, git.
What the fuck, yellow?
Dobra. Navi wygra pierwszą mapę.
O kurde.
Co?
Water one.
Na schodach jest.
IVP water. Lol. Squeaky.
Co on kurwa robił?
Albo jeden stoi.
Yeah, squeaky, squeaky.
Okej.
Behind, behind. I say.
What squeaky? Can you say connector? What the fuck is squeaky?
Git. Grałem.
Zmieniłem profilowe. <laughs> Clown 9.
Drop me, por favor.
No. I have no money.
Dobra. Okej.
You have no brain. Dobra, zaraz go zabiją, sobie wezmę AWP.
No ja biorę WP.
Raz. O kurde! Dobra. To było dobre.
Już zginął? Nie, jeszcze nie, no idę po WP.
Zginąłeś już? Nie. O kurwa.
O! Zginął. A, gdzie jesteś? Ej, masz. Jeszcze jeden, ej, plecy, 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 plecy.
Cicho.
Lewo, shift. Lewo, lewo. Tutaj.
Tu?
No, no, no. Mógł już być balonsy. Ale było od konekta. Graffiti.
I'm sorry.
It's fine. Ostatnia runda.
Should I drop Mac 10? We maybe go push. Rush B. Everyone, everyone, rush B.
Jebane CSGO.
I'll smoke with the molly. Ja mam gaszenie, jak coś, po prostu biegnij.
A! Kurwa, wojnę magów, firebole lecą ciągle.
Ja pierdzielę, wojny mag.
Monster był jeden.
Wiem.
Schowaj się pod wodą.
Ale tu był jeszcze jeden.
Ale on plecą idzie.
Short one.
Minął go.
Short, low HP.
Okno leży, okno leży. Boże.
Co?
Co? Czemu go nie zabił wcześniej? Dobra, nice, nie? Ej, to nie jest Mariusz Skłodowski Curie, bo jest UMCS.
Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej.
A, okej.
Pierdolę, kisek.
Ja nie mogę z tym.
Fita are short game. Okej. Understandable.
What the fuck? Why are we going four guys B?
I yes.
It's okay.
Middle. Nade.
It's rotate.
They come A.
Boost?
Connect. Toilet. Connector bomb. Go B.
Oh, everyone.
They're going to rotate maybe.
Kilo mnie swędzi, cholera.
Watch out, heaven.
Heaven?
Watch out.
Heaven dead.
They are two behind, two behind. One heaven, one lower.
Wzięli pakę?
Gdzie oni kurwa są? Co?
Lol.
Jak oni wzięli pakę z shorta?
Nie wiem.
Co jest?
Że chyba szorcie.
Był okno jeden, uważaj. Tutaj góra. Dwóch bank, dwóch bank.
Okej.
Spoko. Kasztanowy kompot. <laughs> Ja.
Kasztanowy kompot.
I'll go connector.
Nie, dawaj, robi magicznego, kup flesza.
Nie, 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 nie.
Tak. Kup mi flesza. Daj, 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 daj.
Ale ja nie idę z tobą.
No, purple, no, no, no.
Pusto.
They're coming.
Balloons, they come in.
They're coming.
Po bani jest! Co, Kira Lefrex? Boże.
Lol, I have lags.
Jezu, widziałem to.
Co to byli?
A, Lux, Lux, no i co jeszcze?
Nie no, ma jakieś tam 150 pingu. Dobra, gramy trzecią rundę z rzędu Forza i nie ma pieniędzy. Coś trzeba robić.
Nie, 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 nie grałem Forza.
Losing coming. One eco.
Mhm. Chujowo.
I have plan. Dobra, patrz, robię entry, okej?
Okej.
Ale ufasz mi?
Ufam tobie.
Zrobiłem entry. Nara.
Ja zrobiłem.
One is low on the connector. Very low.
<laughs> Jaki mało. <laughs> Ja pierdzielę. Konektor leży jeden. Jeszcze jeden tam jest chyba.
Is it A?
Paka, jeden konektor. Yeah, it should be A.
Kurwa, co ja zrobiłem? Jaki ja mam movement? Ja pierdolę.
Movement Boga. Ja mam 5, 1, 10 S. Czy nie kupuj nic? Kup mi awkę. Mogę?
Ja nią zagram.
Let's go in.
Spierdalaj, kurwa. No nie.
Con, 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 con.
Ja mam ułomność poziom maksymalny dzisiaj.
They're pushing con.
B?
Nie wyjdź mi z monstera, proszę, nie wyjdź mi z monstera. Kurwa, oko mi swędzi. Co?
Kurde, boost!
They're boosting. Boosting.
Is really? What is this? Short.
Two guys short. Boosting themselves.
Czy ja mam WP? Nie wiem grać WP.
Jezu, trzeba ją oddać, no.
Go, go in.
Jaki timing, ja pierdolę.
Okay. 2 versus 1, we can do this.
Aha.
No przyjdź tutaj, farfocle jebane. Powystrzelam was, kurwa, obu.
Zasejwuj mi awkę, to wygramy rundę, okej?
Nie, ja nie gram.
No ty nie umiesz. Dropnę ci 5-7.
Drobniesz to ty w next rundzie, kurwa, gana, bo zginiesz raz.
Daj. Dam ci emkę.
Nie. Nie chciałeś mi dać w poprzedniej rundzie, też nie dam. Znaczy, meczu.
Nicolas.
No daj, zaufaj, ja ci to ugram, ty nie możesz grać za WP.
Spierdalaj!
Ale ty nie możesz grać za WP.
A ty w ogóle kurwa nie umiesz grać. Wyjaśnione już? Zamknij pizdę.
Nie ma nic monster.
I to prawda jest.
One more long. He's low. You can do this.
Ja już rotuję, mam pierdolę to B, kurwa, ani razu nie weszli tutaj. Pilnujesz long, kolejne toaletów czy nie?
Ja jestem w konekcie.
Nie, jaki timing!
Jestem. A nie, nie jestem, jeszcze z 12 ja.
Cicho, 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 cicho bądź.